W ostatnim meczu tego sezonu Stomil 2 Olsztyn zremisował 2-2 ze Startem Nidzica. Jak ocenisz to spotkanie?
Pierwsza połowa bardzo ciężka, bo gdzieś po łatwych błędach takich naszych tracimy znowu dwie bramki. Fajnie, że udało się od razu pierwszą szybko odrobić, także w pierwszej się męczyliśmy, w drugiej już przeciwnik opadł z sił i tą jakość piłkarską dzisiaj było widać u tych chłopaków i polecam każdemu, żeby obejrzał tą drugą połowę, bo mamy naprawdę kilku chłopaków, którzy potrafią grać w piłkę i to było widać i Nidzica w drugiej połowie cierpiała i to był nasz jeden chyba najlepszy mecz w drugiej połowie, który rozgraliśmy w tej lidze. Także mimo spadku cieszę się, że mogliśmy się przynajmniej godnie w ostatnim meczu pożegnać z tą ligą.
To był wasz cel na to ostatnie spotkanie, żeby honorem zakończyć tą ligę i urwać punkty drużynie, która jeszcze miała szansę na awans bezpośredni do trzeciej ligi.
No oczywiście, wiadomo, Znicz grał z Olsztynkiem i jakby wynik tego starcia no może nie był od razu przesądzony, ale wiadomo, jak się skończył. Tak, no my w każdym meczu się mobilizujemy i staramy się no po prostu no, rozwijać, tak? No i chcieliśmy wygrać mecz, każdy chcemy wygrać. No raz wyjdzie, raz nie wyjdzie. No to jest piłka juniorska. Fajnie, że dzisiaj się udało w ten sposób zagrać. Mieliśmy dwóch tam zawodników no, teoretycznie z pierwszego zespołu, czyli tam Wtulicha i Binendę, którzy też dali nam dzisiaj jakość na boisku. Także cieszy na pewno, że młodzież, która wystąpiła, pokazała się godnie w ostatnim meczu i pokazała, że warto w nich inwestować dalej.
Ta ostatnia akcja meczu, rzut karny, to ma takie podsumowanie ostatnich lat w Stomilu, bo te rzuty karne ciągną się od nas już bardzo długo, chociażby od baraży z Motorem Lublin, a ostatnio nawet przegrywamy te rzuty karne, w których nie uczestniczymy. Mówię tutaj o meczu Legii 2 Warszawa z Podhalem Nowy Targ.
Nie lubię mówić o jakichś klątwach, ale no niestety tak się złożyło, że no w 90. minucie no mieliśmy pierwszą wcześniej jeszcze sytuację sam na sam, nie trafiamy. W 90. minucie dostajemy prezent w postaci karnego i no szkoda, że go nie wykorzystujemy, no bo no obeszliśmy się smakiem, naprawdę pragnąłem tego zwycięstwa i bardzo się cieszyłem już przy linii, kiedy został odgwizdany rzut karny, no to jest sport. No i tak się czasami po prostu zdarza.
Na sam koniec, jakbyś podsumował ten sezon, nawet jakbyście się utrzymali, to i tak niestety upadek do klasy okręgowej poprzez pierwszy zespół. Nie udało się utrzymać piłkarsko. Przedostatnie miejsce Stomil 2 Olsztyn na koniec sezonu zajmuje 16 punktów. Stać was było na ciut więcej?
Ja myślę, że na pewno stać nas było Na ciut więcej, było dużo meczów też, które nam się nie układały i gdzieś dużo pracowaliśmy przede wszystkim u chłopaków nad taką mentalnością seniorską, tak, że jak chłopaki wchodzą na te boisko, to że muszą się nastawić na to, że to będzie walka, że chwila słabości spowoduje to, że no, przeciwnik się po nas przyjedzie i w kilku meczach, gdzie wynik był na przykład bardzo wysoki, jakby tej charyzmy, takiego serca, jakby może nie serca do gry, ale takiego zaangażowania troszkę czasami brakowało. Natomiast uważam, że tak podsumowując sezon, no to ostatni mecz właśnie cieszę się, że w ten sposób wyglądał, bo oni właśnie pokazali, udowodnili, że są w stanie od pierwszej do 90 minuty walczyć i jeśli byśmy wyglądali tak przez cały sezon i udałoby się na takiej intensywności, z taką głową, z tymi umiejętnościami, które dzisiaj chłopaki pokazali, no na pewno dałoby się zrobić więcej tych punktów. Mimo że spadamy z ligi, cel był jeden, rozwój. Dostarczenie zawodników do pierwszego zespołu, tak? Do szerokiej kadry pierwszego zespołu no, udało się dwóch zawodników dostarczyć. Oczywiście, no tam nie zagrali minut, nie byli kluczowymi jakimiś postaciami w naszym zespole, natomiast ci chłopcy są i ci chłopcy będą i to jest kwestia czasu. Tylko w ten sposób musimy do tego podchodzić, że my musimy ich rozwijać. Jak będziemy dawać im minuty na boiskach czwartej ligi, czy teraz nawet ligi okręgowej, to ta przejście z piłki juniorskiej do seniorskiej, no to jest ogromny przeskok. Dlatego uważam, że jak najbardziej ten sezon dla tych chłopaków, którzy rozegrali bardzo dużo minut, bo graliśmy praktycznie 14-15 zawodnikami maksymalnie, czasami się zdarzyły spady z pierwszego zespołu. Uważam, że to jest ogromny rozwój i taki krok do przodu tych chłopaków do tego, żeby po prostu stać się lepszymi zawodnikami.
No to moje pytanie na koniec brzmi, dlaczego ta najwyższa forma przyszła dopiero na ostatnią kolejkę?
No bo tak jak wiemy, no proces treningowy i zderzenie z rzeczywistością, która jest od początku postawiona bardzo wysoko, no była na początku nieosiągalna dla tych chłopaków. I w perspektywie czasu oni się dopiero do tego adaptowali. Remis przykładowo z Iławą, wygrana z Olsztynkiem, w Ełku gdzieś przebudzenie, tak, gdzie mogliśmy też ten mecz wygrać, uważam. Także były takie mecze, które dały nam taki fajny impuls, ale też zdarzyło się dużo meczów, które po prostu nie wyszły, tak? Ale jakby ja patrzę na te pozytywy i zawsze to mówię, że skupiam się na tych dobrych wynikach i z tych właśnie meczów uważam, że musimy wyciągać te najlepsze rzeczy.